Yo, siemaneczko, Dravie z tej strony. Trochę mnie nie było, nie będę ukrywał, jeżeli chodzi o takie filmiki podsumowujące cały Vultures Rollout, ale robię to, bo wiem, że to lubicie oglądać, więc stwierdziłem, że sobie dzisiaj nagram kolejny odcinek. Jeszcze trochę zaspany jestem, widzę, że oczy mam też podkrążone, ale sąsiedzi robią masakryczny remont i też dlatego nie było live'a, którego ostatnio zapowiadałem, że chcę zrobić, bo po prostu nie miałoby to największego sensu. Jak się uda, to w dzień, który nagrywam ten odcinek, postaram się zrobić live'a i posiedzimy sobie, posłuchamy rzeczy, które chcecie, żebym sprawdził, więc serdecznie was zapraszam. Tak samo zapraszam do suba, z dzwonem, łapki w górę, zostawienia, żeby, wiecie, dać troszeczkę zasięgu, jeśli chodzi o ten film i ten kanał, także będę na pewno bardzo zadowolony i wdzięczny, a my przejdźmy sobie do clue dzisiejszego odcinka, właściwie może nawet nie clue, a głównego tego takiego, wiecie, najważniejszego etapu. Ja dzisiaj gadam, nie wiem, dobra, nieważne, przejdźmy sobie do, moi drodzy, newsów. Jak wiecie, ostatnio dużo się dzieje, jakby no tutaj zaczynając od takich najświeższych wiadomości, to sami wiecie, że no jakby ja mam tutaj do tego taki trochę ambiwalentny stosunek z racji tego, że jakby do osoby Ye w tym momencie, bo nagle są przecieki, jakoby miał mieć koncert w Moskwie chyba, o ile dobrze pamiętam, jeżeli nie, no to możecie mnie oczywiście poprawić, natomiast podobno miałby mieć koncert w Moskwie, no ogólnie w Rosji, no wiadomo jak to teraz wygląda sytuacja z tamtym krajem. Nie wiem, czy to jest dobre posunięcie, ale to jest Kanye też, więc nie oszukujmy się. Nie popieram ogólnie trochę tego wyboru, z racji tego, jakby no, pamiętajmy, że na leaku, który wyszedł wcześniej, mam na myśli We Did It Kids, Quavo, Offsetem, Baby Keemem i Rich the Kidem. Tam była zwrota, że modlę się o Ukrainę i tak i jej citizens, wiecie, o co chodzi, w sensie mieszkańców, tak, obywateli. I jakby tutaj to wszystko nie ma sensu, jakby nie łączy się. No pamiętajmy, że kurczę, no najpierw walisz takie zwrotki, ja wiem, że nie ujrzało to światło dzienne oficjalnie, natomiast z drugiej strony później są gdzieś przecieki też nieoficjalne, jakby nie patrzeć, że gdzieś tam koncert w Rosji się ma odbyć. No jest to dla mnie w ogóle no tak sprzeczne i tak trochę no już lekką hipokryzją, jakby nie patrzeć, zalatuje, więc nie rozumiem, jeszcze raz nie rozumiem tego w ogóle wyboru. No ale dobra, biorąc pod uwagę to, podobno to były tylko ploty, Gosha też jakby dementował te plotki już jakiś czas temu, kiedy w ogóle pierwsze informacje na ten temat gdzieś tam się pojawiły w internecie. Natomiast teraz mieliśmy znowu powrót jakby skany dokumentów, które miałyby być podpisane jeszcze nie przez samego Ye, ale przez chyba tam jakiś management i tak dalej. Natomiast no tutaj odezwała się ta cała venue, ten cały stadion, jakby organizator tego wszystkiego, który odpowiada za imprezę na stadionie, jakoby to był fake news, więc nie wiem, czy to jest faktycznie fake news, czy to jest po prostu próba gdzieś tam, że tak powiem, zatuszowania tego, żeby nie wyszło to na światło dzienne, a prędzej czy później może jakieś tam połączenia czy eventy związane z Rosją i tak będą miały miejsce, więc trudno powiedzieć, musimy się przyglądać sytuacji. Ale nie o tym chciałem dzisiaj mówić, bo jak wiecie, były też ostatnio leaki. Myślałem, czy robić tak naprawdę w ogóle jakkolwiek reakcje na to, ale stwierdziłem, że znam te piosenki, to są tylko po prostu dokończone, no może niedokończone wersje, ale po prostu wersje z bonusowymi jakimiś tam zwrotami nowymi, które i tak dużo nie wnoszą, aczkolwiek, znaczy wiadomo, coś wnoszą, ale nie są to tak ogromne zmiany, że trzeba by było je od nowa gdzieś tam sprawdzać na live, zwłaszcza że gdzieś tam jakby trzon tego wszystkiego jest już bardzo nam dobrze znany od kilku lat. Nawet te fanmade'y były bardzo, bardzo bliskie, że tak powiem, oryginału, ale no jeżeli chodzi o piosenkę, o której mówię, no to oczywiście Can You Be, które jest przez chyba może nie fanów Ye takich korowych, ale na pewno tych TikTokowych gdzieś tam mocno, ale to mocno praizowane i to uważało się za taki grail, który w końcu dropnął. Podobno są jeszcze jakieś inne wersje tego, trudno powiedzieć. Na razie udało się zleakować jedną, bo był group buy, który myślałem szczerze, że nie dojdzie do skutku, ale jednak ludzie pocisnęli i udało się wykupić. Plus dodatkowe jeszcze były takie, że tak powiem, bonusy w postaci So Called Friends z Freddie Gibbsem, na przykład oczywiście z Ty Dolla Signem, bo to jest Vultures piosenka, albo na album Ferdiego, który gdzieś tam też powstaje w międzyczasie. Także też bardzo, bardzo fajna nutka. Tam mix no, siedzi strasznie słabo i no, ale to jest jakby leak, który gdzieś tam podejrzewam, że jest to może nie pierwsze stage, ale na pewno jakieś tam jeszcze niedoróbki, także wiecie, o co chodzi. Natomiast dostaliśmy też piosenkę w postaci, żebym teraz nie pomylił, bo mogę się. Field Trip, o to mi chodziło. Sorry, jeszcze jest rano i ja też mówię, niewyspany i tak próbuję się złapać ze wszystkim. No ale mowa o Field Trip. Field Trip, jak wiecie, piosenka też długo hypowana, jeśli chodzi o Vultures dwójeczkę, tak? I ten cały rollout. Nie wiem, czy ta piosenka będzie miała nadal miejsce, ale zaraz o tym będzie dalej, więc spokojnie, trochę was też bejtuję. Natomiast jeśli chodzi o Field Trip, wyszło mix No nie jest najlepszy, ale też nie jest najgorszy, więc uważam, że jest to słuchalne, jest naprawdę git. Myślę, że dla szarego słuchacza nie zrobi to dużej różnicy. Nutka mi się bardzo podobała, powiem szczerze, że jak już wyjdzie ten oficjalny mix, podobno też ma być jakiś rework a propos tej nuty, no to z chęcią sobie to przysłucham. Don, świetny refren, uważam, że naprawdę będzie się wpieprzał w głowę. Ja jestem tak, ale oczywiście reakcja będzie na dwójeczkę, jeśli wyjdzie, także zapraszam na kanał. O, dostaliśmy też alternatywną wersję Fuck Some Quavo, którą dużo osób chciało bardzo usłyszeć. Nie jest to wersja jeszcze z drumsami od JPEGa w 100%, które gdzieś tam on puszczał wtedy, co była ta afera w hotelu, ten powiedzmy beef pomiędzy nim a Freddie Gibbsem, który też był trochę, no jakby nie patrzeć, zabawny, tak? Nie, jakby nie przyszło to w muzykę, ale jakby ten taki wymiana tych back-to-back postów internetowych, no była komiczna, była komiczna. No ale wracając, Fuck Some, uważam, że Quavo powinien być na oryginale. Fajne kiki, w ogóle tam były inne kiki, albo nie wiem, czy to jest kwestia po prostu miksu, ale wydaje mi się, że te kiki zostały zmienione. Jakoś bardziej mi się podoba chyba nawet OG aranżacja, jeżeli chodzi o instrumental, natomiast jeżeli chodzi o Cartiego, no to słychać, że mam wrażenie, że tam BPM był troszeczkę gdzieś tam na pewno zmieniany, to po pierwsze, a po drugie słychać, że jakby ten bridge, chociaż to nie jest bridge, to raczej chyba, no powiedzmy sobie, że to jest bridge, powiedzmy, że to jest bridge albo druga część refrenu, no to słychać, że jest trochę offbeat, nie? Ale no jakby to mi aż tak mocno nie przeszkadza, ale no jak sobie słucham i porównuję z oryginałem, to oczywiście jest to mocno zauważalne. Mimo wszystko jeszcze raz podsumuję, że ta nuta mi się mega podobała, więc jak nie sprawdziłeś, to sobie zobacz, bo naprawdę dobre gówno i uważam, że powinno wyjść to, może nie na Vultures 2, ale nawet niech to rzucą jako jakiś, nie wiem, jakąś epkę, jak przez Carnival, nie wiem, żeby podbić streamy, cokolwiek. Chociaż już teraz to już trochę za późno, bo już no, sporo czasu minęło, jakby nie patrzeć. Jak dostaniemy dwójkę w ogóle, no to to będzie według mnie mega, ale to mega sztos, nie? Dobra, no i przechodząc do takiego głównego tutaj, oho, chyba sąsiedzi znowu zaczynają wiercić, mam nadzieję, że zdążę nagrać ten film. Przechodząc do głównego, że tak powiem, tortu tego odcinka, dostaliśmy fajny infodumping, jeżeli chodzi o Vultures 2. Jakoby album był nadal no, w pracy, tak, w sensie nadal nad nim pracują, jakby nie został skrapnięty, nie został anulowany, więc cały czas jest gdzieś tam reworkowany po prostu. Wiadomo, też tutaj jest niestety Big L jak dla mnie, ale że album prawdopodobnie, jeżeli chodzi o dwójkę, będzie cenzurowany tak jak Donda.
No co ja mogę, słuchajcie, powiedzieć? No, tylko tyle, tylko tyle, no bo kurczę, już miałem nadzieję, że jednak wrócimy do naprawdę tej fajnej ery, gdzie jakby cenzura cenzurą, ale można robić treści rapowe, nie opierając się tylko na takim horny shit, wiecie, o co chodzi, i robić to również bez cenzury, nie musząc jakby zabierać całego wydźwięku tym wszystkim, bo jakby ja nie umiem słuchać muzyki z cenzurą. Okej, Donda była wyjątkiem, jakoś się przyzwyczaiłem, ale no seria Vultures kojarzyła mi się, wiecie, taka bardziej z takim brudnym brzmieniem, bardziej takim, chciałem powiedzieć, niegrzecznym, ale chodziło mi o słowo ordynarnym i takim, wiecie, biker shit, lecimy, kurwa, bad bitches, no Bad Bitches Playbook zresztą, nie, OG title, jeżeli chodzi o ten album, właściwie tą serię albumów. No i mam nadzieję, że to się w ostatnich momentach zmieni, więc trzymajmy kciuki, żeby to nie wyszło jako cenzura, no ale lepsze dostać cenzurą, wiadomo, niż w ogóle. Jeżeli chodzi o nutki, które ostatnio też puszcza nasz polski rodowity producent Shadow, podobno były to tylko alternatywne wersje piosenek, które gdzieś tam były, nad którymi pracowali a propos przygotowywania albumu pod release, a jak będzie na albumie, prawdopodobnie się nie pojawią, ale to jeszcze jest też do, wiadomo, że potwierdzenia, jak wszystkie te informacje, także bierzcie to zawsze z dużym, ale to dużym przymrużeniem oka. Jeżeli chodzi o nowy też Ty snippet, który udostępnił na Instagramie, bo był, nie wiem, czy widzieliście, czy słyszeliście, jak sobie wygooglujecie, czy tam wrzucicie na YouTube, to na pewno znajdziecie. A mam na myśli taka nutka bardzo podobna, coś w stylu Fried, wiecie, taki powiedzmy lekko rage z elementami rockowymi, ten riffy gitarowe, coś, co mi się naprawdę bardzo podoba ostatnimi czasy. Ale podobno to nie jest Fried, podobno to nie jest Fried, jest jakaś inna nuta, możliwe, że to jest w ogóle taja nuta, nie wiem, czy to będzie na Vultures, ale nie jest to podobno Fried. Jeżeli chodzi o ogólnie tracklistę, podobno 1/3 piosenek to są nowe piosenki, a 2/3 to są to stare utwory, ale były po prostu reworkowane, takie na przykład jak chyba River i Lifestyle, one zostały w ogóle troszeczkę przearanżowane, dodane nowe produkcje, dograne nowe linijki, niektóre linijki zostały skrapnięte, prawdopodobnie gdzieś tam też była nawet chyba Ty miał taką zwrotkę, która gdzieś tam miałaby popierać P. Diddy'ego, czy tam Diddy Dirty Money, czy jak on tam ogólnie Diddy'ego, bo już miał tyle tych ksywek, że masakra. Jako miał jakby wspierać jego osobę w sytuacji, jakiej się teraz znajduje. Ja wiem, że jest nieciekawie. No i podobno miałby nagrać jakąś nową zwrotę, więc zobaczymy. No ale jeżeli Fried już jest skończony, to jest naprawdę bardzo dobry znak. Ale nie wyobrażam sobie Fried, kurde, z cenzurą. No przecież to będzie taki disaster, że masakra. No, mam nadzieję, że to jest tylko plota i że wyjdzie normalnie bez cenzury. Podobno też Ye dużo nagrywał wokali, więc myślę, że możemy być spokojni, jeżeli chodzi o chociażby leaki, tak? Bo nie mówię, że to wyjdzie, ale jeżeli chodzi o leaki, to jest naprawdę tego dużo i ostatnimi czasy dużo też tego wypływa, więc jak nie dostaniemy tego oficjalnie, to pewnie kiedyś w końcu i tak to leaknie. Podobno też Ty dużo nagrał nowych zwrot, więc to też jest bardzo dobry znak. Field Trip podobno nadal jest na albumie, także don't worry, tak jak tutaj mówiłem, to był bait, ten album, jakby ten track na albumie nadal jest, więc spokojna głowa. Ja tutaj mam jak coś na monitorze notatki, bo sobie rozpisałem. No i jeżeli chodzi o tą piosenkę, podobno nie jest jeszcze w ostatnim stage'u, cały czas jest non-stop reworkowana, a podobno ten ziomeczek Saint Leona, czy tam aka Joe Boy, mówił, ten insider, jakoby była skończona, a podobno nadal jej jeszcze nie ma <laughs> wersu na tą piosenkę, więc zobaczymy. I tu jest w ogóle taki bardzo ciekawy news a propos, jakoby miała być nutka, która sampluje nutę Tupaka, piosenkę Tupaka, więc to jest na pewno bardzo, bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że to będzie, wiecie, nuta w stylu tej, której ostatnio słuchałem na albumie Ghostface Killah. Bardzo zajebisty w ogóle swoją drogą track, naprawdę fajny, przezajebisty beat, refren wpadający w ucho, Ye jakby powrócił normalnie z czasów Graduation, chociaż nie do końca, no bo tam linijką tą, którą rzucił, kurczę, nie chcę spalić, bo słuchałem jej kilka razy tylko dopiero, więc jeszcze nie pamiętam, ale coś w stylu I'm sad, I need a head, coś takiego, no kurwa, rozjebało mnie to totalnie. Mimo wszystko jakby flow i delivery można powiedzieć, że trochę przypomina czasy starego Ye, więc jak dla mnie naprawdę, ale to naprawdę mega, mega sztosik numer. No i co, chyba tyle, nie będę przedłużał, no bo więcej informacji nie mamy, czekamy nadal na album, nie wiem, czy to będzie miało miejsce w ogóle kiedykolwiek, ja już na szczęście jestem w takim stadium, gdzie już sobie dałem spokój, gdzieś tam Reddit mam odpalony na drugim monitorze, jak sobie na przykład coś na kompie robię, ale to nie jest na zasadzie, że już nie mam życia, tylko siedzę cały czas na Reddicie, na szczęście robię inne rzeczy i wam też tak radzę, jakby nie zatracajmy się w tym, bo wiecie, jaki jest Ye i nie wiadomo, czy to w ogóle dropnie, może w ogóle będzie skrapowane, może będzie przereworkowane koniec końców na jego solówkę. Trudno powiedzieć, no ale mimo wszystko ja lubię jego muzykę, mam nadzieję, że wy też. No wybory, które robi, nie są jakby nie patrzeć, no gdzieś tam łączące się też z moją ideologią, ale Don't give a shit, jestem tu tylko po muzykę. Jakby tamte rzeczy odkładam na bok, ale nie ukrywam, że nie podoba mi się to ostatnio, jakby co on robi. Mimo wszystko i tak uważam, że jest geniuszem muzycznym, a jak wy też tak uważacie, no to oczywiście subik z dzwonem, łapeczka w górę i wpadajcie na Discord, na którym sobie rozmawiamy o muzyce i wrzucam tam też często takie inside'owe newsy, zanim wrzucę gdzieś tam na Insta czy na kartę społeczność, także bardzo was serdecznie zapraszam. No i co? No i możecie ewentualnie na Patronite'a wpaść, bo tam też zaczynam właśnie wrzucać nowe, nowe rzeczy. Dzisiaj chyba też coś wrzucę, więc serdecznie zapraszam. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Siemaneczko, elo!